Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka nasza szkoła przygotowała Dzień Sportu. W tym dniu zamiast lekcji czekają nas liczne atrakcje, tak jak te za mną. A teraz zapraszamy do oglądania fragmentu filmu z tego dnia. Tutaj mamy stanowisko, jak grają w unihokeja. Tutaj na przykład ósme klasy rozgrywają mecz zbijaka.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana Jerusalema.